Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie 2. Będziemy kontynuować drewnianą serię. Poprzednio zniszczyliśmy wszystkie budynki i czekamy na jakiś znak,
Honor rycerski jest najważniejszy.
co mamy do cholery zrobić. O, dzięki.
To był ostatni punkt oporu. Kraj Wieletów leży przed nami otworem.
Masz jakieś wieści o Milawie?
Tak. Wieleci trzymają ją w potężnej twierdzy na południu.
Ruszajmy więc na ratunek.
Słusznie, książę.
Słusznie, nawiedzona kraina. Brzmi ciekawie. Kurde, straciłem rachubę, który to będzie odcinek. O. Dużo wojów, to mi się podoba. I wszyscy są wyposażeni. To jeszcze bardziej mi się podoba. No, no, no. No ja wiem, że jest nawiedzona kraina i pokazujesz nam naszego księcia. Ale Dobromirze mógłby się pojawić. O, dzięki.
Witaj, wasza książęca mość.
Nie czas na formalności. Jakie masz wieści o Milawie?
Milawa jest w zamku kilka mil stąd. Przestrzec cię jednak muszę. Droga do zamku usiana jest magicznymi pułapkami.
Na twą pomoc mogę liczyć?
Niestety, książę, zbyt potężne siły magiczne tu władają, bym własną mocą mógł je przezwyciężyć.
Cóż mam czynić? Jak pułapki ominąć i do zamku dotrzeć?
Szukaj, książę, kamiennych obelisków, zaklęte w nich mądrości, jak złej drogi uniknąć doradzą.
Dobre i to. Bywaj zatem.
Powodzenia, książę.
Dobra, dobre i to. Robimy zapis jeszcze raz. Dobra.
Jestem gotowy.
Czyli co? Zakładam, że tutaj musi dwóch stać, nie? Jeden tutaj. A drugi tutaj.
Obowiązki czekają.
Nie, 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 nie biegnij. Teraz, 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 od razu, od razu.
No nie da rady, nie?
Jak ginąć, to w boju, nie we śnie.
No dobra, jestem idiotą.
Nadziewa!
Chociaż zrobię to jeszcze inaczej, cofnę po prostu do tego momentu. Znaczy dałbym radę, ale po prostu mam plan idealny. Bo książę idziesz tutaj. Wy robicie tak. Znaczy nie, bo ty jesteś szybszy, ty idziesz tak, ty idziesz tak, bo po co nam doświadczenie?
A już miałem iść do gospody.
Wiem, że jestem kretynem.
Tyś tu włodarzem.
Chodźcie, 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 chodźcie tutaj. Piękny, piękny olbrzymy. Tak, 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 dokładnie.
I co dalej?
A ty teraz łazisz, nie?
Opamiętam mnie!
Idealnie. Jakby to wszystko miałem wyliczone. Dobra, przynajmniej tego osłabiło. Dobra, darmowe doświadczenie samo się nie zdobędzie, czyż nie?
Oszelmy!
Chociaż, olać.
Miało być inaczej.
Niech wejdzie. No, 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 no. Ładnie.
Przebijemy, rozszarpiemy!
Nie właśnie tam, po prostu przebiegnijcie tutaj.
I raz, i dwa.
No.
Do usług, wasza miłość.
Zobaczymy, może to będzie tak.
Oj, dolo moja dolo.
Dobra, weź się odpocznijcie.
Mhm. <laughs>
Nie, przez moment. Dobra, dobra. Na całe szczęście jakoś ta mapa nie jest duża.
Do dzieła!
Czas rozprostować gnaty.
Rozprostować gnaty. Przecież jeszcze masz zwykły łuk, jakie gnaty. To jeszcze nie ta epoka, koleś.
Słucham.
Tu jest coś napisane. By pułapek liku uniknąć, w podziemne kręgi wstąp chłopcze. Dźwignie magiczne znajdź szybko, przesuń i będzie dobrze.
Wow.
Jestem gotowy.
Przesuń i będzie dobrze. Dobrze. Więc tak też zrobimy. Nasz książę idziesz na specjalną misję.
Wróg się zbliża. Prędzej padnę, niż wezwę posiłki. Rozumiem.
Więc to olać.
Bez wahania.
No właśnie. Dobrze, że to nam służyło.
Niech będzie.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Nie ma żadnych pułapek? Nie ma żadnych pułapek. Jest tylko jeden
Nie na darmo ćwiczyłem fechtunek.
zwykły szkielet. Dobra, wolę go nie olewać, bo potem nas osaczą i to może być trochę gorzej.
Doprawdy?
Trzy punkty doświadczenia, no nadal dobrze, no. Kurde, tutaj żadnych pułapek nie ma.
Szykujcie dla nich kurhany.
Szkielety tylko. Coś mi się kusi, że to może być tutaj.
Rozprawimy się z nimi.
Boże.
Za siebie!
Wysłałeś kolegów przez telefon. Ja to wiem. Taki cwany, a tak to wycwania.
Honor zabrania mi wzywać pomocy.
Dlaczego nie mamy kochanego naszego rycerza? Więc ten rycerz był naprawdę dobry.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
Dobra. Ty dasz radę, no dasz radę. Miau. Dobra.
Jak umierasz, tylko honorowo.
To zbyt wygodnie, musiałeś pomruczeć, co? To zbyt wygodnie dla koteczka, co? Czy jeżeli macie zwierzaki, to wam też wystawiają język podczas snu, czy nie?
Wyszczerbię miecz, ale się nie poddam.
No i akurat wystawia.
Czynię to.
Dobra, zapis. Nie ma grzybków.
Idą tu. Honor zabrania mi wzywać pomocy. Doprawdy? W porządku.
Ładnie, oni tylko giną.
Obowiązki czekają.
Tutaj nie ma naszej dźwigni, którą byśmy chcieli. Ty teraz szybko zyskasz 9 doświadczenia. Może nawet nie 9, mniej trochę, ale i tak sporo.
Oczywiście.
Dobra, mijamy to. Zbyt niebezpiecznie, no naprawdę zbyt niebezpiecznie.
Niech będzie. Rozumiem.
Dobra, dobra, nie, wolę to zapisać. Złe przeczucie co do tego.
Wróg się zbliża.
A Boże, ile ich tutaj was jest?
Czynię to.
Gincie.
Doprawdy? W porządku.
No.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
Ładnie, dobra. Szkoda, że masowego tego doświadczenia nie idzie dostać. Chodź, ja tylko pisowałem nogi. Nie mogę.
Rycerz walczy do samego końca.
Schowaj ten język. Schowaj ten język. Dziękuję. Czuję się dziwnie, kiedy pokazuję mi swój język.
Prawdziwy rycerz nie woła na ratunek.
Nawet nie musisz, nawet level dostaniesz, chłopie.
Do dzieła.
Już mówiłem, teraz masz różową kulkę. Mam nadzieję, że to nie jest kulka analna.
I raz, i dwa.
Tak umierać to tylko honorowo.
Dobra, olej.
Doprawdy? W porządku.
Boże, Boże. Gdzie to nas ten teleport wyniesie? Właśnie, lepiej zrobić zapis, bo nas wypierdzieli nie wiadomo gdzie.
Honor zabrania mi wzywać pomocy.
Niestety nie jest, wszystko nie jest łatwe w życiu. To niestety wiemy.
Oczywiście.
Jednak w tym momencie jest.
Prędzej padnę, niż wezwę posiłki.
O Boże. Więcej tych szkieletów.
Doprawdy? W porządku.
Bo tu takie grzyby, ani tutaj nie było grzybów. No fuck.
Ten miecz ucisza na zawsze.
No cienko trochę to widzę.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
Dasz radę? Może dasz, może nie.
Do dzieła.
Ledwo.
Wolałbym książęce łoże, ale
Ej, dobra, tak się sprawy mają, no. Dobra, myślę, że to będzie taki krótszy odcinek. Dopiero tyle, co przeszliśmy w tym odcinku, więc zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Polanie 2, będziemy kontynuować drewnianą serię. Serdecznie zapraszam.